Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. I po raz kolejny wracamy do leża Czarnoskrzydłego. Tak, czwarte skrzydło Czarnej Góry upływa nam pod hasłem więcej szczęścia niż rozumu. A to dlatego, że na żadnym z bossów nie udało nam się przegrać. Aczkolwiek czy może udać się przegrać? No dobra, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo czeka nas jeszcze jeden przeciwnik. Ostatni, teoretycznie najtrudniejszy, aczkolwiek różnie to dzisiaj bywa. Różnie to nie dzisiaj, tylko na tym skrzydle bywa. A czeka dzisiaj na nas Lord Victor Nefarius na trybie heroicznym. O ile mi się gra odetnie. Tak, poza tym, że nasz przeciwnik standardowo ma więcej punktów życia do zbicia, dokładnie tutaj chodzi o to, że ma pięćdziesiąt punktów armora, to główną różnicą między normalem a heroikiem jest to, że na heroiku Ragnaros pomaga nam tylko raz, więc teoretycznie brzmi to niewykonalnie, a praktycznie jest kilka talii, którymi tego bossa da się pokonać. A głównym celem jest zniszczenie wszystkich stworów, które wystawia, gdyż co prawda ma silne karty, ale stworów ma w tej talii mało. Tak, ja stworzyłem sobie specjalną talię wojownika, mam nadzieję, że wojownikiem mi to jakoś wyjdzie. Mimo że kilku potrzebnych kart w talii nie mam, to jednak miejmy nadzieję, że Garrosh się tutaj sprawdzi. Tym bardziej, że Garrosh jeszcze w Czarnej Górze nie występował. A poza tym ja Garroshem za bardzo grać nie umiem, co może doprowadzić do tego, że w końcu będziemy mieli pierwszą porażkę. Znaczy tak faktycznie będzie, to się zaraz okaże. Tymczasem dręczymy Welstrasza po raz kolejny. Mimo tego, że już go zabiliśmy, ale co tam. Tak, mamy Lorda Victora Nefariusa. Jeszcze tej walki nie próbowałem.
W moim prywatnym sanktuarium.
Ale myślę, że tutaj tyle szczęścia, co na Kromagusie mieć nie będziemy, bo to już by było aż niemożliwe. Dobra, te dwie karty wymienię. Tak, mówię, wezmę Warriora, bo Warrior zawsze może się teoretycznie podleczyć, a przez podleczenie rozumiem dobieranie pancerza. No ale miejmy nadzieję, że jakoś damy radę. Dobra, jak będzie nasz Warrior miał mało punktów życia, to zawsze w, yy, pancerz może nam trochę życie uratować. Poza tym wtedy niektóre karty, takie jak Zemsta, lepiej działają, więc nawet fajnie jest czasami mieć mało punktów życia na wojowniku.
Pancerne smocze łuski.
Tak jak widzicie, mój przeciwnik ma pięćdziesiąt punktów armora, co może być dość trudne do zbicia, ale trzymajmy kciuki za naszego Garrosha i miejmy nadzieję, że jakoś mu się uda.
Wojowniku, siła okaże się twoją słabością.
Tak, yy, siła okaże się moją słabością, miejmy nadzieję, że nie. Oczywiście już nam coś tam kradnie. Wydaje mi się, że wojownik ma jedne z najsłabszych zaklęć w grze, w związku z czym myślę, że wybranie tej klasy na tą walkę nie jest najgorszym wyborem. Tymczasem zobaczmy, co nam podaruje Ragnaros, bo to będzie pierwsza i ostatnia karta od Ragnarosa. E, wirujący popiół, no nie powiem, żeby to było najlepsze, co mogliśmy dostać. No ale dobra, niech będzie. Tymczasem tego smoka się pozbędę, bo tak jak mówiłem, najlepiej się pozbywać jak najszybciej stworów mojego przeciwnika. No i wirujący popiół postawimy, aczkolwiek moim zdaniem jest to chyba najgorsza karta, jaką mogliśmy dostać. Najbardziej przydatne w tej sytuacji byłby... Byłoby co?
Władam mocą
Najbardziej przydatny w tej sytuacji byłby Syn Płomienia. Tak, bardzo bym chciał, żeby unicestwili, ale obawiam się, że jednak yy, dokładnie, nie w trybie heroicznym. Wyjąłeś mi to z ust, yy, Nefarianie. Dobra, zaatakujemy go. <clears throat> Użyjemy shield blocka. I niech będzie młyniec. Dobra, tak jak mówię, będziemy obrywać strasznie co turę, ale moim głównym celem jest doprowadzenie do sytuacji, w której mój przeciwnik ma dziesięć kart w dłoni i nie ma za bardzo co wystawiać.
Władam mocą
Mam nadzieję, że mi coś z tego wyjdzie, a czy faktycznie to się być może zaraz okaże. Tak, ugryzienie, już mnie będzie gryzł. Tak, dobierz sobie jeszcze więcej pancerza, bo pięćdziesiąt to za mało. Dobierz sobie jeszcze z trzydzieści. Dobra, mamy piętnaście punktów życia, więc połowa punktów życia w plecy. Dobra, dobierzemy sobie dwie karty, zobaczymy, zobaczymy cóż to takiego będzie. Kolejna broń. Akurat broń tutaj jest dość cenna na tej walce, więc cieszę się, że się przydała. Jak spadniemy poniżej dwunastu punktów zdrowia, to myślę, aż takiej dużej tragedii nie będzie, gdyż wtedy zemsta będzie bardzo dobrze działać. Dobra, a propos dwunastu punktów zdrowia, to właśnie spadliśmy poniżej tej wartości. Czyżbyś chciał zniszczyć mojego murloka? A jednak nie, dobra. To ja zrobię tak. Użyjemy... Możemy zadać wszystkim trzy punkty obrażeń. Yy, dlatego też zrobię tak. Ciebie zaatakuję. Użyjemy wewnętrznego zżaru na nim. I teraz tak, zemsta numer jeden. Wszystko zniszczymy. A my z kolei dla siebie użyjemy shield blocka. Dobierzemy kartę, kolejna broń. Dobra. Teraz byleby mieć jak niszczyć wszystkie stwory przeciwnika. Mam nadzieję, że jakoś nam się uda. Tak, smokowiec zmierzchu. Za tą kartą nie przepadam. Plus jest taki, że Warrior zbyt silnych zaklęć nie ma, więc myślę, nie będzie ciężko go pokonać. No dobra, mamy amok. Nie za bardzo mam na kim tego użyć, więc po prostu zrobimy tak. Ten smok ginie. A oprócz tego użyjemy zemstę, nie zupełnie tak jak... Chociaż może nie. Dobra, zaryzykuję i przeczekam. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Co prawda punktów zdrowia to ja nie mam zbyt dużo. O! Drugi smokowiec zmierzchu, świetnie.
Cztery punkty życia. O, i ginę. No, nie zupełnie o to chodziło, ale przynajmniej mam pierwszą porażkę w tym skrzydle, więc jednak się da. Dobra, Victor Nefarius nas pokonał. Cóż za zaskoczenie. No dobra, to spróbujemy raz jeszcze. A w kolejnej turze mogę zniszczyć wszystkie stwory, jakie będzie miał na polu, więc źle nie jest. Okej, robi się niebezpiecznie. O, robi się jeszcze bardziej niebezpiecznie. Czy ja ginę, czy mi się wydaje? Tak, zdecydowanie ginę. No cóż, widać miał szczęście, jeżeli chodzi o karty w dłoni. Ja miałem szczęścia trochę mniej. Trzeba było <laughs> jednak Syna Płomieni użyć. No ale kto to przewidział, że akurat mi się trafi i ugryzienie, i pazur? Masakra. Masakra. No to mnie raczej nie uratuje. Hmm. Dobra, spróbujemy raz jeszcze, nie wyszło.
Śmierć! Skrzydłego!
I co teraz? Mi ginę. Oj, oj, oj. No kurczę, niestety strasznie dużo kart y, stworów dostaję do ręki, a właśnie liczę na to, żeby jednak miał większość zaklęć w dłoni. No nie, no serio. No świetnie. I ginę. Nienawidzę tego bossa. Już teraz mogę to powiedzieć, po dwudziestu paru minutach zmagania się z nim. Co teraz? Smoczy towarzysz. No dobra. O, szarżę dostanie. Ginę. Noż kurde, serio. A tak dobrze szło. <sighs> Tak, w tej walce trzeba mieć zdecydowanie dużo szczęścia. Żeby to wygrać, musi przeżyć mały smok. A to jest tylko trzydzieści trzy procent szansy. Ale jak widzimy, mały smok tylko przeżył, więc się udało. <sighs> O, ale ten już jest trochę większy, już będzie bardziej problematyczny. Dobra, nieważne. Ginę. Jakby to była jakaś niespodzianka dzisiaj. sto lat później nadal się będę bił z Nefarianem. Jestem ciekaw, do której mi to zejdzie.
Nie zrób nic. No, pff, świetnie. Kurczę. No masakra jakaś z tym bossem jest. Choć coś czuję, że tą walkę będę musiał sobie odłożyć na jutro, jak to tak, jak to tak dalej będzie szło. <clears throat> Bo nie będę dzisiaj do rana siedział przecież przy tym. Dobra, zaryzykujemy bójką. Mam nadzieję, że ten smokowiec jej nie przeżyje.
Prosto w cel.
Miejmy nadzieję, że przeżyje któryś z moich stworów, chociaż znając moje szczęście, to pewno właśnie smokowiec przeżyje, tak jak właśnie teraz macie na załączonym obrazku. Serio. Nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Cztery punkty życia, no nie za dużo. I zionięcie mnie oczywiście dobija. Trochę to już zaczyna być irytujące, jak mam być szczery, ale spokojnie. Oddychamy. Nie jest źle. czterdzieści pięć minut nagrania. A ja nadal nic nie zrobiłem. Łowca grubego zwierza może się przydać. Ale ja zrobię tak. Użyję broni.
Loktar Oga!
Trochę ryzykuję, bo mi zostaje tylko siedem życia, więc jak ma jakieś dwa zionięcia, to już po mnie. Ale miejmy nadzieję, że ma same zaklęcia. Oj, ugryzienie. To nie jest dobra wiadomość. Pff. No to po mnie. No co jakiego ja mam pecha? Jak już w końcu dochodzimy do momentu, w którym nie ma żadnych stworów w dłoni, no to nagle mu się trafiają zaklęcia takie, które mnie w danej turze niszczą. Dobra, mamy młyniec, mamy w sumie dobry zestaw kart w dłoni. Dlatego też przeczekamy. Tak, moc specjalna już nie działa, głupek jej używa.
Za czarnoskrzydłego!
Dobra. Nie, no nie wierzę. To jest po prostu niewiarygodne. Zawsze jak już się wypłuczę ze wszystkich przydatnych kart dłoni, zostanie mu jedna, to właśnie to musi być ta, która mu się przyda, żeby mnie zniszczyć. I to zawsze musi być na styk tyle punktów życia, ile mi brakuje, żeby mnie zabić. Podejście numer sto czterdzieści siedem. I zaraz mi się miejsce na dysku skończy, ale co tam?
Kontra! Nefaria!
Nefarian.
Witaj w moim prywatnym sanktuarium.
Oj, coś czuję, że ten odcinek będę na raty nagrywał, bo już mi się trochę znudziło.
Zwycięstwo albo śmierć!
Mamy zemstę. W sumie dobra karta na tą walkę. Oczywiście bójka jest lepsza, ale zemsta, jak dobrze pójdzie, wszystko zabije po stronie przeciwnika. Tylko musi mieć dwanaście lub mniej punktów zdrowia, co akurat w tej walce nie jest problemem. I znowu głupek przyzwie smoka. Oczywiście się zbafował, bo czemu nie? Dobra, przeczekamy. No niestety, jako że on się zbafował, to pewno zaraz kolejnego smoka mój przeciwnik przyzwie. No trudno. O Jezu, jeszcze tego. osiem punktów ataku, świetnie. Więcej przyzwij! Czy ma ktoś pożyczyć kartę bójki? Bo teraz by mi się <laughs> bardzo przydała. Mamy Amok. I mamy Ragnarosa. Ragnaros co mi dał? Wirujący popiół. No niezbyt przydatna karta. Jak już mówiłem, chyba najgorsza z tych, której możemy dostać. Tak, jeszcze moje rozpłatanie. Nic mi właściwie nie dało. Ale by mi się teraz przydał. Ale by mi się teraz bójka przydała. Okej. No, jeszcze oberwiemy za pięć. Przynajmniej y, zemsta będzie mocniej biła, więc źle nie jest. Dobra, zemsta będzie biła teraz za trzy, więc zginą prawie wszystkie stwory, które ma na polu. Dobra. Teraz użyjemy amoku. I zrobimy tak. Musimy oba stwory zniszczyć, bo jak ich nie zniszczymy, to w kolejnej turze ginę. Dlatego też niestety musimy poświęcić naszego stwora od Ragnarosa i zabić wszystko, co mój przeciwnik ma na polu. Mhm. Okej. No jest nieciekawie, nie da się ukryć.
Wracać do roboty!
Dobra, użyjemy egzekucji, bo trochę y, boję się mieć y, sześć punktów życia po tej turze, więc jednak wolę sobie trochę punktów życia więcej zachomikować. Tak, oczywiście zionięcie. Plus jest taki, że rzucił na mojego stwora, a nie na mojego bohatera.
No i walcz, robaku!
Okej. O, broń mi się akurat przyda. Zrobimy tak, zaatakujemy go bronią, dobijemy go stworem, który sam, którego sam mi podarował. I dobra. <clears throat> I czekamy, co się stanie dalej. Nie no, jak widzimy, póki co stworów wystawia, stwory wystawia pojedynczo, więc nie jest źle. Teraz nawet żadnego nie wystawił. O, mamy bójkę. Szkoda, że takie karty mi się trafiają po fakcie, w który, kiedy mi były potrzebne. dziewięć kart dłoni. Nic nie użył, więc jest szansa. Jest szansa na sukces. Dobra, moc specjalna nie działa. Nie użyj nic. No głupi smok. Idź mnie z nim. Nie chcemy smoków. Mówimy nie smokom. Mm, <laughs> Mogę mu jakoś zadać... Dobra, zrobię tak i zrobię tak. Niech będzie. Oby to nie było nic przydatnego. No kurde. To jest aż niewiarygodne, że on ma takiego farta. Dobra, Elita Kirin Toru mi się przyda. Będziemy niszczyć mu stwory tak długo, jak długo będę mógł oczywiście. I tak długo, aż mu się trafią do ręki same bezużyteczne karty. Dobra, nic nie zrobił, więc jest szansa, że nawet nam się uda. Dobra, ja sobie cały czas pancerz dobieram. Dobra, smok się spalił. I znowu nic nie zrobił, czyli widzimy, wszystko idzie w dobrą stronę. Dobra, to ja czekam dalej. O, pazur mu się spalił, bardzo dobrze, nie będzie mnie gryzł. I co? I teraz ta walka tak będzie wyglądać, że będziemy sobie nawzajem... On będzie palił karty, a ja będę dobierał pancerz. Dobra, niech będzie. Ale przynajmniej doszliśmy do tego momentu, na którym mi najbardziej zależało. Dobra, zaatakujemy go bronią. Żebyśmy my sobie kart nie palili zaraz. O, dobiorę sobie nową broń, co mi tam? O, rozpłatanie także się spaliło. Nawet nie wiedziałem, że on taką kartę ma w talii. Zawsze jak jej używał, to myślałem, że mi ją po prostu ukradł. A tu się okazuje, że jednak rozpłatanie mój przeciwnik w talii posiada sam. O, kolejny smok spalony. Tak mi przykro. Ile masz jeszcze w ogóle kart? dziewięć. No ja mam dwanaście, trochę więcej, więc źle nie jest. Zemsta. No zemsta mi się chyba nie przyda. Dobra. Ognisty wojenny topór. Kolejny. A my tymczasem mamy już dwadzieścia... Ojej, jak mi przykro. A my tymczasem doszliśmy do dwudziestu punktów pancerza. Młyniec. Dobra, coś użyjemy, żeby mi się karty w dłoni nie paliły. Uderzymy go za siedem.
Dobra, pal sobie dalej. O, ugryzienie, jak mi przykro. Jestem ciekaw, czy w pewnym momencie komputer uzna, że może lepiej użyć którejś z tych kart i że jej użyje, czy będzie tak sobie je palił do momentu, aż mu zostanie zero w dłoni. To jest dla mnie zagadka. O, smagnięcie także się spaliło. Biedaczek. Nie no, powiem wam, że sposób na pokonanie bossa, jeżeli ten się powiedzie, będzie bardzo oryginalny. dwa, cztery, sześć, o, czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć. Już myślałem, że mam dziesięć kart i że coś zjaram. Ale jak widzimy, specjalistą od jarania kart jest mój przeciwnik. O, w sumie już mam więcej pancerza od niego. A to ciekawe. Dobra, coś musimy użyć. Myślę, że użyjemy tego. Kolejny pancerz. I w przeciwnika. Tak, jeżeli on nie zacznie nic kreatywnego robić, no to on nie ma szans wygrać tej walki, bo mało tego, że mu się karty skończą szybciej, to jeszcze jak tak dalej pójdzie, to będę miał więcej pancerza niż on życia plus pancerz. Dobra, użyjemy tego, bo w sumie nie mam już za bardzo czego używać. O, i znowu mu się coś zjarało, biedaczek. Kolejny blok tarczą. Nie wiem, czy... Dobra, użyjemy. Nie wiem, czy to jest bezpieczne. Dobra, dostaliśmy broń, więc źle nie jest. Bijemy go dalej przez łeb. Nie no, ten boss nie jest zbyt inteligentny, nie ukrywajmy tego. Bossy w Czarnej Górze inteligencją nie grzeszą, co właśnie widzimy na zamieszczonym obrazku. Zostały mi dwie karty. Jemu zostały też dwie karty, a on tylko się patrzy, jak go bije po twarzy. Fajny obrońca y, leża czarnoskrzydłego, nie ma co.
Prawie nie mam.
Dobra, karty mi się kończą, więc nie jest fajnie. No ale dostaliśmy znowu broń, więc źle nie jest.
Loktar Oga!
No, w sumie już mam więcej armora i życia łącznie niż on.
Skończyły mi się karty.
Skończyły mi się karty. Cóż za smutek. Dobra, dostaliśmy na zakończenie Murloka, więc nie jest źle. No i teraz będziemy obrywać za dobieranie kart. No cóż ja mogę wam powiedzieć? No teraz to ta walka raczej do najbardziej ekscytujących należeć nie będzie. Bo po prostu <laughs> ja będę przeczekiwał kart, <clears throat> przeczekiwał yy, turę, on będzie przeczekiwał turę, ja będę sobie dobierał armora, on będzie próbował kopiować moje zaklęcia, czego oczywiście zrobić nie może.
I tylko czekamy do momentu, w którym któremuś z nas skończą, skończą się punkty życia. Jak dobrze widzimy, najpierw punkty życia skończą się biednemu Nefarianowi. Na szczęście mam w dłoni Murloka, który może ten proces przyspieszyć, więc tutaj jest akurat plus. Czy ja mam w ogóle szarżę? <clears throat> Mam szarżę. Dlatego też możemy jakoś to wykorzystać. Dobra, myślę, że tutaj już i tak za dużo czasu minęło i zrobimy po prostu tak. Użyjemy Murloka. Dobierzemy sobie dwie karty. A tak dokładnie oberwiemy za jedenaście. Nasz przeciwnik także oberwie za jedenaście. I zrobimy super, super Murloka zagłady. Damy mu wewnętrzny szał. Amok. Co mu jeszcze możemy dać? No oczywiście szarż, żeby mógł zaatakować w tej turze. I jeszcze go okrutnym nadzorcą uderzymy. I wściekły Murlok pokona wielkiego, potężnego Nefariana. Do widzenia. Końcówka walki może nie była taka, jak się spodziewałem, ale cóż, widzimy, bossów w Czarnej Górze nie da się pokonać normalnie, trzeba ich pokonać dziwnym sposobem. No dobra, jak widzimy, czwarte skrzydło jest wyczyszczone. Ostatni boss mi zajął trochę więcej czasu niż poprzedni, ale został pokonany w dziwnym stylu, ale jednak. Dobra, następnym razem widzimy się już w ukrytym laboratorium, gdzie spotkamy się z czterema ostatnimi bossami. A za oglądanie dzisiejszego odcinka wszystkim dziękuję, zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!